I co dalej? Właściwie co dzisiaj osiągniemy? Że pokażemy, ale
No a niby przecież kuratoria są wybieralne, głosujemy na kuratorów, prawda?
no właśnie.
To dlaczego te kuratoria działają tak, jak działają?
No właśnie, tu trzeba się zastanowić nad tym, kogo wybieramy i dlaczego ci ludzie nie przedstawiają naszych poglądów w tym, co robią, tylko czy to strach, czy o pracę, nie wiem, gdzieś jest to z góry narzucane moim zdaniem i być może oni też mają związane ręce. Nie mam pojęcia.
Ale przede wszystkim, pani Iwono, nie powinniśmy się bać o tym mówić i debatować o tym, bo coraz częściej przecież jest to temat tabu.
No oczywiście trzeba mieć odwagę dzisiaj, żeby przyjść tutaj czy powiedzieć coś, ale jeżeli my tego nie zatrzymamy, to pójdzie za daleko, a jest jeszcze moment, żeby coś z tym zrobić.
Pani ma nadzieję, że jeszcze może się to odwrócić, że jeszcze szkoły mogą, nie wiem, być dobre i uczyć
Ale myślę, że rodzice też bardziej powinni występować z tym, przychodzić na spotkania Wydziałów Oświaty. Przecież są spotkania, gdzie rodzic może się zapisać, przyjść i wypowiedzieć swoją opinię. A w tej chwili, tak jak mówiłam wcześniej, po pandemii są takie braki w nauce, dzieci mają naprawdę braki w matematyce, w języku, w czytaniu, w pisaniu. Uczmy tego.
stracone pokolenie.
Stracone pokolenie, trzeba to nadrabiać, a nie zajmować się takimi rzeczami. Nie ma miejsca na zajmowanie się ideologią, a podrzucaniem książek do bibliotek, które nie powinny być dla dzieci, tylko zajmijmy się wiedzą i wyrzucaniem.
Ale też i wyrzucaniem książek. Przecież w naszym tutaj kuratorium wyrzucono książki, które były wydane przed 2008 roku. To szaleństwo zupełne.
O, no właśnie.
Przecież to klasykę wyrzucono.
No właśnie, kontrolujmy to jakoś, a uczmy tego, co powinniśmy uczyć. Pomóżmy im psychicznie, tym dzieciom, temu pokoleniu, bo dzieci są w tej chwili w depresji, są słabe i łatwo nimi manipulować. Tak nie powinno być. Dorośli nie powinni tego używać przeciwko dzieciom i manipulować nimi. Pomóżmy im, bo naprawdę ja wiem, jaka jest zła sytuacja wśród młodych ludzi, ponieważ często do nas się zwracają i czasami są to dzieci na granicy samobójstwa.
Takie problemy.
To jest zadanie dla nas wszystkich.
To jest dla rodziców, dla nauczycieli, dla nas wszystkich i poświęćmy więcej czasu na to, a nie na narzucanie ideologii. Tak jak mówiłam, uczmy tolerancji, a nie narzucajmy tego tak, z taką siłą, bo to też szkodzi tym ludziom. To im też szkodzi, bo na pewno ci, co są po drugiej stronie, nie chcą tego, żeby tak się działo. Oni też chcą być normalnymi ludźmi, tak jak my.
No tak, ja znam ludzi, którzy są na przykład homoseksualistami i są przeciwko tej indoktrynacji.
No dokładnie i ja też mam znajomych i są różne sytuacje, że przyjaźnimy się z nimi i nie jestem pewna, czy im się to wszystko podoba, że się tak wszystko narzuca, bo to się obraca przeciwko nim.
Tak, to się obraca przeciwko nim oczywiście.
A przecież wszyscy jesteśmy tak naprawdę takimi fajnymi ludźmi i mamy dużo w sobie tolerancję, tylko nas się próbuje zmienić i to nie jest dobre.
No, to jest ideologia quasi-marksistowska, to są aktywiści, to są działacze, którzy chcą zmienić nasze życie.
Musimy to bardziej kontrolować.
Pani Iwono, bardzo dziękuję za Pani obecność. Pozdrawiam.
Dziękuję.